Taka moja rada na dziś dotyczy się intensywności treningowej. Chodzi mi o to, że widzę, jak wielu adeptów sportów sylwetkowych podchodzi dosyć lajtowo do treningu. To znaczy, mają zaplanowane w treningu cztery serie w ćwiczeniu po dziesięć powtórzeń. Podchodzą, robią dziesięć powtórzeń. To nic, że mają jeszcze siłę na następne dziesięć albo piętnaście. Plan wykonany uważają jest i, i to wszystko. Nie tędy droga. Musicie sobie e, zaplanować trening tak e, i, i dobrać odpowiednio ciężar, żeby wykonać dziesięć powtórzeń, mieć zapas na jedno, maksymalnie dwa powtórzenia i tak wykonać cztery serie. Praktycznie każda seria prawie do samego upadku mięśniowego. Wtedy to ma sens, wtedy pozrywacie włókna mięśniowe, które się pogrubią, odbudują jeszcze większe. Pozdrawiam.